Typy menadżerów. Zapraszam Ciebie na trzeci odcinek zatytułowany Manager bez teki. dwudziesty pierwszy odcinek poświęcony był menadżerom obiecywaczom. dwudziesty drugi odcinek to menedżer gwiazdor. Dzisiaj czas na menadżera bez teki. Nazywam się Bartek Papisz. Cieszę się, że jesteś moim gościem i zapraszam Ciebie do subskrybowania mojego kanału. Zaczynajmy. Na pewno dostrzegasz podobieństwo w powiedzeniu menedżer bez teki i minister bez teki. Zatem kim jest ów wspomniany minister bez teki? No jest to osoba na stanowisku, która nie kieruje żadnym ministerstwem, żadnym resortem. Zatem przenieśmy trochę ten świat polityki w świat biznesu, ale tylko wtedy, żeby, tylko po to, żeby podać definicję, jak ja definiuję menadżera bez teki, kim jest menedżer bez teki. Jest to osoba, która pełni stanowisko menadżerskie, kierownik bądź też dyrektor i nie zarządza, nie zarządza żadnym działem, nie zarządza żadną strukturą, bądź też nie ma wpływu na pracę danego wydziału, danego działu. Przykład, na przykład jestem kierownikiem produkcji i poza tym, że mam to stanowisko, to kompletnie nie mam wpływu na to, jak mm, pracuje wydział produkcyjny. Zatem powstaje pytanie następującej treści. No to skoro menedżer bez teki nie ma tych wszystkich rzeczy, o których powiedziałem, to co ma menedżer, kiedy ma tą tekę i czym jest wspomniana teka? Jak ja definiuję, jak ja opisuję tekę? Na tekę patrzę z dwóch perspektyw. Pierwsza perspektywa to jest odpowiedzialność, to jest zaangażowanie i realizacja zadań. Natomiast druga perspektywa to jest decyzyjność i krąg wpływu. I w mojej ocenie te dwie perspektywy muszą ze sobą zawsze występować, jeśli chcemy, żeby menedżer miał tekę. Natomiast jak się na pewno domyślasz, w różnych firmach jest inaczej i wbrew pozorom dosyć często można spotkać menedżerów bez teki. W firmach małych, rodzinnych, prywatnych, kiedy pracuję z menadżerami, to zadaję im pytanie, a dlaczego nie podjąłeś tutaj decyzji, dlaczego nie zaryzykowałeś, dlaczego nie zrobiłeś tego w taki sposób, jaki teraz opisujesz. Bardzo często menadżerowie właśnie z takich firm mówią mi, no ale wiesz, co ja się będę wygłupiał, co ja będę robił z siebie wariata, skoro przyjdzie jeden właściciel, drugi, trzeci i tak zrobią po swojemu. Więc ja nie będę z siebie tutaj robił dla moich pracowników pośmiewiska.
I wbrew pozorom takie sytuacje są dość częste. A jak wygląda sytuacja w firmach większych, o strukturze korporacyjnej? Kiedy zadaję pytanie menadżerom, mówię: słuchaj, dlaczego nie podjąłeś tej decyzji, dlaczego nie zaryzykowałeś, dlaczego nie zrobiłeś tego w ten sposób? A co ja mogę, co ja się będę wychylał, przyjdzie mój przełożony i tak on to zrobi po swojemu, bo on ma pewnie jakoś szersze spojrzenie, większą wiedzę, więc ja wolę swoje tutaj robić odtąd dotąd. Jak coś jest nie tak, to wtedy pójdę do mojego przełożonego i jemu to zaraportuję. A co się dzieje w sytuacji, a co się dzieje i jak mówią pracownicy, którzy są zarządzani przez menadżerów bez teki? Można spotkać następujące opinie i wypowiedzi. No, ta osoba, kiedy pracuję z taką osobą, to ja nie czuję, że kiedy będzie coś się działo, będzie sytuacja trudna, to ona stanie w mojej obronie. Ja nie mam przekonania, że ten mój menedżer, właśnie menedżer bez teki, pójdzie i załatwi ważną sprawę dla mnie bądź dla naszego zespołu. Ja nie mam przekonania, że ten menedżer będzie walczył o to, żeby w moim zespole, w naszym zespole było lepiej. Podsumowując te wszystkie sytuacje, to co powiedziałem, no da się zauważyć, że raz, że menedżer bez teki nie będzie realizował zadań, nie będzie realizował celów, no bo z jednej strony bardzo wielu prezesów, bardzo wielu właścicieli mówi tak, my chcemy, żeby nasi pracownicy byli odpowiedzialni, my chcemy, żeby nasi pracownicy byli zaangażowani, tak, my chcemy, żeby oni realizowali zadania. Natomiast z drugiej strony nie dostarczają ich, im narzędzi, no właśnie dzięki którym będą te oczekiwania u wspomnianych właścicieli, prezesów spełniane. Co możemy zrobić? Czy to jest sytuacja bez wyjścia, czy można ją naprawić? Całe szczęście można naprawić i to nie jest trudny proces. I jak ja sobie z tym radziłem, kiedy jeszcze zarządzałem dosyć dużą strukturą w jednej z firm. Miałem takich dwóch menadżerów bez teki, którzy właśnie tak się tłumaczyli, a co ja będę robił, przyjdzie właściciel, on będzie robił po swojemu, a po co ja mam się tutaj wychylać. Pierwszym krokiem, który ja zrobiłem i sam oceń, sama, sama oceń, czy to jest słuszna droga, czy też nie, to jasno wyartykułowałem cele, które chcę, żeby dana osoba realizowała. Ona i jej zespół. Również jasno określiłem i zdefiniowałem obszary, w których ta osoba ma największy wpływ. Również powiedziałem jasno, które decyzje może podejmować bez konsultacji ze mną, A które decyzje, jakiego kalibru wymagają konsultacji ze mną? Kiedy upewniłem się, że zostałem poprawnie i dobrze zrozumiany, zadałem parę magicznych, aczkolwiek bardzo ważnych pytań. Dobrze, a teraz proszę powiedz mi, jakich narzędzi potrzebujesz, żeby móc realizować te zadania, żeby móc mieć wpływ na dany obszar. Dobrze, a teraz powiedz mi, jakich decyzje chcesz, żeby były tylko i wyłącznie podejmowane przez ciebie, po to, żebyś mógł realizować cele, żebyś mógł mieć wpływ na dany obszar. Z pozoru dwa proste pytania, natomiast odpowiedź na te pytania, odpowiedzi, które uzyskiwałem od menadżerów, były dla mnie drogą, było dla mnie wskazówką, żeby właśnie uzbroić ich w tą wspomnianą tekę. Podsumowując, czy dobrze jest być <laughs> zarządzanym przez menadżera bez teki? No oczywiście, że nie. Czy tą sytuację możemy szybko naprawić? Tak, nawet jeśli obawiamy się, że osoba będzie podejmowała, może podjąć złe decyzje, to nic nie stoi na przeszkodzie tak wydelegować zadanie i powiedzieć: ok, zanim podejmiesz decyzję związaną z podwyżkami, to proszę przyjdź do mnie i to skonsultuj. Proste? Proste. Da się, da się. Zapraszam na kolejne dwa nagrania, a mianowicie menadżer aferzysta i menadżer szantażysta. Dzięki za to, że byłaś, że jesteś ze mną. Zapraszam raz jeszcze do subskrybowania mojego kanału. Ja nazywam się Bartek Papisz. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.